Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym już odcinku. To jest mój odcinek setny, taki zdrapkowy. Więc mamy dzisiaj okazję do świętowania. Mamy, tak jak mówiłem wcześniej już, taki miks za 30 zł. Z Bytomia to jest miks. Mamy tak dwa razy Money, tą nową za złotówkę. Mamy szczęśliwe linie niebieskie. Mamy ekstra pensja w takim kolorze, no kamera może źle tutaj widać na kamerze, ale to jest taki zielonkawy, turkusowy kolor. Pierwszy raz mam ten kolor tej mega pensji. Kolejne mamy moją ulubioną zdrapkę za 5 zł, 10 razy kasa, premia, też ją lubię, oraz mega pensja. Zrobimy taką dogrywkę poprzedniego odcinka, jeśli chodzi o rywalizację miastową. Mam tutaj mega pensję za 10 zł, czyli wkład na dzisiaj jest 30 zł, zdrapki z Bytomia. No i to jest mój setny odcinek, za co dziękuję Wam bardzo. Gdyby nie Wy, to by tego, no po prostu bym nie nagrywał, więc takie serducha dla Was. Nie umiem robić serduszek, więc dziękuję Wam za to, że już setny odcinek jest, no bo gdyby nie Wy, to bym nie nagrywał i ogólnie tak, więc mamy okazję dzisiaj do świętowania. Kto jeszcze nie subskrybuje, zachęcam, ponieważ na 500 subskrypcji, jeszcze tam dosyć dużo brakuje, jest rozdanie, jest konkurs, w opisie są szczegóły, już więcej nie mówię, tylko bierzemy się za drapanie. Zdrapki wszystkie sam wybierałem, nawet te za złotówkę, więc zobaczymy, czy ja mam rękę. No, poprzedni odcinek pokazał, że jednak tej ręki nie mam. Dobra. Mamy pierwszą Money z numerem 19 i szukamy trzech takich samych kwot. I wtedy tą kwotę wygrywamy. Premiera no nie poszła mi za dobrze, zresztą wszystkie premiery u mnie wypadają, no można powiedzieć, fatalnie. O, złotówka po raz drugi, 24 po raz drugi i 25 tysięcy. No można się było tego spodziewać, czyli ta zdrapka jest przegrana. Numer 19, Madzi z kanału Alicji w Krainie Zakupów. Serdecznie Cię, Madziu, pozdrawiam. Niestety 19 dla mnie pechowa. Teraz kolejną mamy Money z numerem 11. I tutaj zobaczymy trzy takie same kwoty. Zaczynamy od złotówki. O, złotówka po raz drugi. O, złotówka po raz trzeci, czyli tutaj nic nie będzie, ale dodrapiemy tak.
Dobra, czyli mamy tutaj zdrapkę wygraną. Super, złotówka. Czyli w końcu jakiegoś tam zera nie będzie na odcinku, fajnie. Dobra, idziemy od najmniejszych do największych, czyli mamy szczęśliwe linie z numerem 13. No, zobaczymy. Numer Asi z kanału La Fable. Asiu, pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj mocno kciuki. Mamy tutaj winogrono i pik. Winogrona i piku szukamy. I pik szukamy. Tutaj mamy pik, tutaj jest winogrono. Tutaj mamy pik. Dobra, idziemy dalej. Kolejną mamy pomarańczę i sakwę. O, tutaj jeszcze pik niedodrapany. Pomarańcza. Tutaj jest winogrono niedodrapane. Strasznie pomijam. Jabłuszko i ananas. Tutaj jest. Tutaj mamy ananasa. Tutaj jest. I tutaj, no wersja niebieska. U mnie w mieście też jest niebieska. W Katowicach raczej biała. Ja jeszcze nie miałem tej wersji pomarańczowej, ale wszystko przede mną, tak? Truskawka, arbuz. Może się znajdzie gdzieś tutaj ta pomarańczowa. Truskawka, arbuz, wydrapane. Tak mi się wydaje. Złoto, tęcza. Tęcza. Tutaj jest złoto. Tutaj jest tęcza, no to dajcie trefla. Dobra, chyba wszystko. Podkowa i słońce. Tutaj jest słoneczko, dali. Tutaj jedno słoneczko i jedną podkowę. Po jedną dali, po jeden symbol. Garnek i gruszka. Oczywiście serdecznie pozdrawiam Make-upa. No to z jego w zasadzie miasta, tak, z drapeczki. Wszyscy wiedzą, że skąd jest Make-up, bo Make-up raczej tego nie ukrywa. Wszyscy Make-upa znają, więc nie będę zachęcał do subskrypcji Make-upa kanału, chociaż chyba że ktoś się tutaj znalazł. Kto nie zna Make-upa, no to wpadajcie do niego, bo ma naprawdę fajne odcinki, fajne miksy robi.
Zdarzają się dosyć często jakieś fajne wygrane, dlatego zdecydowałem się, że pojadę do Bytomia po zdrapki, żeby tam je wypróbować. Słoń i opatrzcie, mamy linię, super. Słoń i banan, czyli zdrapki widać szczęśliwe w Bytomiu. Chciałem coś nowego, bo u mnie ciągle, ciągle pusto, a to w Rudzie Śląskiej, a to w Katowicach pusto. Mamy koronę i kości. O, jest druga linia. Super. Widać, że tutaj dobrze zrobiłem, że pojechałem do Bytomia. Biedronka gwiazda. Dobra. Chyba wszystko. Zobaczymy. Pod jedną linią 3 zł i pod drugą no też 3 zł, 6 zł, czyli już fajnie, coś jest. Chyba tutaj jest ten kod, tak. Dodrapię, żeby nie zapomnieć. Fajnie, mamy już coś na pomnożenie. A jeszcze trochę tych zdrapek jest, więc fajnie. W zasadzie drugą zdrapkę drapię, znaczy trzecią drapię i dwie wygrane są na razie, więc fajnie. Teraz zdrapiemy sobie ekstra pensję, numer trzeci, mój numerek. Jeszcze nie miałem tego koloru, więc zobaczymy, co się tutaj uda wydrapać. Szukamy wygrywających liczb takich jak 35, no ciężko się drapie dosyć, 23, 34 i 11. A mamy trójeczkę, czyli numer zdrapki, nie ma. O, pierwszy raz ekstra pensja. 21 nie ma. 33, no patrzcie, mamy 34, 35. Jedynki takich niskich w ogóle nie ma. 32, no nie ma. Dwunastka, mamy jedenastkę. 25 nie ma. 24 jest 34, 23 i 27, czyli zdrapka jest przegrana, ale fajnie było podrapać jakiś no inny kolor, tak? Jeszcze takiego nie miałem, więc fajnie.
Dobra, kontrolne są różne. Dobra, czyli ta jest pusta. Bierzemy się do premii za 5 zł, numer 47. Dwóch albo trzech takich samych symboli szukamy. Jak będą trzy takie same, to wtedy mnożymy wygraną razy 2. Moneta, trefl i podkowa, karo, pik i kier, śliwka, kwiat. Oj, kwiat jest wygrana, no super. Nie, ja chyba do tego Bytomia będę ciężko jeździł. A fajna kolektura, fajny pan tam sprzedaje, miły. Fajnie, sam wybierałem, więc chyba mam szczęśliwą rękę. Na to wychodzi. Pik. O, patrzcie, jest druga wygrana, no super. Czyli dyszka tutaj będzie co najmniej. Dobra. Gra czwarta i siódma, w grze czwartej mamy 15 zł. Wow. I tutaj też 15 zł, 30 zł. Na premierze też się chyba mi taka kwota trafiła, więc super. No wow, nie? Wow. Co za zdrapki wziąłem, super. Czyli 30 zł na tej mamy. Mega fajnie. Czyli już mamy w sumie plus, tak? Super. 10 razy kasa. Moja ulubiona zdrapka. W sumie to będą chyba dwie moje ulubione. Za 5 zł premia i ta. Z numerem 34 szukamy wygrywających liczb wśród Twoich liczb, no i tych mnożników 5 razy, 10 razy. A szukamy 37, 18, 22 i 15, czyli fajny odcinek setny będzie. A mamy 16, czyli zaczynamy obokiem. 21, ja już jestem szczęśliwy. Patrzcie, 3 oboki z rzędu, no. Ja już jestem szczęśliwy, bo mam plus. Na odcinku 13 nie ma. 12 nie ma. 11 nie widzę. 31 nie ma.
Czwórki nie ma. I czternastka obok. Same oboki. No dobra, ta zdrapka jest przegrana. No i daję ostatnią szansę mega pensji. Jak tutaj nic nie będzie, to nie będę jej chyba kupował. Jest dla mnie mega pechowa. Zdrapka z numerem 16. Szukamy. No tradycyjnie. Wygrywające liczby to 41, 25, 29, 45 i 22. A mamy 33, 30 w ogóle nie mamy. 42, no mamy obok. Pierwszy. 47 brak. 43, no strzelają tymi czterdziestkami, ale nie mamy niestety tych czterdziestek, które nam dali. Dwójka. 46 nie ma, jest obok. 40 <laughs> nie, obok. 21 obok. No to teraz z dwudziestkami będą strzelać. 27 nie ma. 23 nie ma. Ósemka nie ma. Nie lubię tej zdrapki. Oj, nie lubię. Patrzcie, jest 22. Widzicie, trzeba narzekać. Ale i tak chyba jej nie będę kupował. Mega pechowa. Mega pensja to już wiadomo, że nie będzie. Dwunastki nie ma. 25 jest kolejna wygrana, no super. Widzicie, trzeba narzekać. 39 nie ma. 36 nie ma. Jedenastki nie ma i ostatnia 49 nie ma. Pod 22 mamy dyszkę, pod 25 dyszka, czyli mamy 20 zł na tej zdrapce. Powiem Wam, mega szczęśliwy odcinek w końcu. Przejdziemy zaraz do podsumowania. Dobra, kodzik odkryty. Tak, kontrolne się zgadzają, GG, super. Czyli tak, na wydane 30 zł mamy tak tutaj 20 zł.
Tutaj 30, czyli mamy 50. Tutaj mamy 6, czyli 56. I tutaj złotóweczka, czyli 57 zł na 30. Jestem na plusie. W zasadzie wkład pomnożony razy 2. Super, mega się cieszę. Jest na kolejne odcinki. Warto było jechać do Bytomia. Więc tam kupujcie zdrapki po prostu. W Bytomiu są szczęśliwe. Widocznie. Widać to po odcinkach make-upa i po moim, no też widać. Czyli co? Będę jeździł do Bytomia. Albo make-up podsyłaj mi tam jakieś zdrapeczki. Ja oczywiście ci będę oddawał pieniądze, nie żartuję. Ale w sumie możemy się dogadać. Więc no super, super, super się cieszę. Odcinek setny jest bardzo udany, z czego się no, mega, mega cieszę. Widzimy się na kolejnym odcinku, czyli jutro. Jutro mamy premierę zdrapki krzyżówki. Krzyżówka, tak? Ta XXL. Mega na nią czekam, więc fajnie. Jest wkład na ten odcinek. Może nie będę 5 kupował, ale kupię albo 2, albo 3. Zobaczę. I jutro zobaczymy, jak nam pójdzie. Kupię albo w Katowicach, bo będę z pracy wracał, więc w Katowicach, więc wpadajcie jutro. Premiera będzie późno, bo będę nagrywał po pracy, czyli będzie późnym wieczorem. Znaczy późnym popołudniem wieczorem. O, coś takiego. Żegnam Was, życzę Wam miłego dnia, wszystkiego dobrego, pa pa. I dziękuję właśnie, że oglądacie mnie, bo gdyby nie Wy, to by tego setnego odcinka nie było. To już koniec mojego gadania. Cześć.